Siemano, ja jestem MilkyWave, a to jest serwer SkyBlocks, na którym grę zacząłem kilka dni temu i chciałbym ją zaprezentować wam. Myślę, że seria ta będzie uczęszczała na moim kanale dosyć często, gdyż no, po wakacjach mam zamiar zabrać się do ostrzejszego robienia filmów, bo kiedy umieściłem filmik z, z poradnikiem, jak zrobić własny serwer, został on w ciągu jednego dnia wyświetlony sto razy, co na pierwszy filmik uważam, że jest dosyć dobrze. No, ale przejdźmy do naszego serwera i w tym naszym pierwszym odcinku chciałbym wam zaprezentować, co i jak jest na tym serwerze. Oczywiście link do tego serwera będzie w opisie i przejdźmy może do informacji, tak więc spawnujemy się w tym miejscu i mamy przed sobą tabliczkę idź prosto, aby znaleźć informacje. Tak więc pójdziemy, potem zaprezentuję wam, gdzie jest arena i takie duperele. Yy, to takie nieważne za bardzo. Tak więc po lewej stronie mamy informacje yy, i zasady gry na Skyblocku. Tak więc czym jest SkyBlock? SkyBlock, czyli prościej mówiąc to mała wysepka. Dostajesz ją za darmo zamiast działki, jak jest na Free Building. Musisz ją, ją rozwijać w międzyczasie, zarabiać pieniądze poprzez for-, farmy czy też generatory, w których konstrukcję znajdziesz po drugiej stronie tego placu. Tak więc sorry za moje czytanie, lecz nie jest ono, wiem, że jakieś znakomite, jak i również mój głos. A teraz jak zaczynamy? Musimy wpisać komendę New Island slash New Island. Następnie musimy ro-, za-, zacząć rozwijać swoją wyspę, czyli tam sadzić jakieś warzywa, rośliny, arbuzy, melony, czy tam cokolwiek sobie chcemy, drewno zbierać, tak drzewa. I tak, teleporty do sklepu znajdziesz na spawnie i również bank, jak i arenę. No dobra, i jak już sobie założymy tą wyspę, to wystarczy, że wpiszemy slash home i automatycznie nas przenosi, przenosi tam. No tak więc pokażę wam jeszcze tylko, w jaki sposób robi się generator kobla, gdyż nie możemy go sobie zdobyć po prostu z naszej wyspy, gdyż ona nie jest po prostu zbyt duża. No i zaczynamy, tak więc y, generator ma wymiary, jak widzicie, sześć na trzy kratki, z czego po, po prawej, druga kratka od prawej strony jest to lawa, a druga po prawej woda. I w ten właśnie oto sposób budujemy go.
Lecz do tego, co to jest, to nie jestem pewien, lecz myślę, że to jest to generator obsydianu. Ale może zapytam się kogoś jeszcze na serwerze, ale to po odcinku. Dobrze, a jeszcze najważniejszego nie powiedziałem. Serwer jest no, non-premium, jak zresztą zauważyliście, że mam ni-, że nie mam skina ani nic, lecz planuję zakupić yy, oryginalnego Minecrafta już wkrótce. Dobrze, yy, przejdźmy teraz do teleportów. Jest tutaj na razie tylko jeden dostępny teleport do sklepu. Tutaj podobno ma być yy, dla V I P-ów jakiś yy, teleport, a niestety punkt widokowy nie działa. Tak więc przejdźmy teraz do sklepu. Dobrze, jesteśmy. Yy, tutaj mamy powrót na spawn. Pójdziemy troszeczkę dalej. Jak widzicie, po prawej widzimy miejsce naszego spawnu. No i tutaj możemy kupić różne, praktycznie wszystkie przedmioty, itemki dostępne w Minecrafcie. Drewno, lecz są one dosyć drogie. Lecz y, zarabianie na tej wszystkie itemki zaraz wam pokażę. Mamy tutaj wiaderka wody, dia- diamenty, które są dosyć drogie i trzeba niestety się trochę namęczyć. Mi się nie udało jeszcze osiągnąć rezultatu takiego, aby zdobyć chociaż jeden diamont. O, tutaj mamy strzały, różne grzybki, halucynki, prawda? Zielska jakieś, jakieś. Możemy cofnąć się na spawn lub wpisać komendę spawn. Lub kuźwa idzie wpisać komendy spawn. Dobrze. Tak nie idzie, to trudno. Przeteleportować też się nie idzie oczywiście. Jezus Maria, no. Ty, ty. Ciskaj się płytko. No dobrze. Jeszcze raz. Spawn. Kurde. Może jednak. Ech, chyba jednak nie da rady. Jakby to zrobić? Dobra, już wiem, jak to zrobić. Dobrze, jeszcze zabijemy się. I tak nie mamy ekwipunku, a na serwerze jest plugin, dzięki któremu po śmierci odzyskujemy nasze wszystkie itemki. Czyli nie ma takiej śmierci, gdyby na przykład wejdziemy sobie na arenę. Czemu nie mogę zginąć? Nie wierzę.
Dobra, ja, ja może zrobię małe cięcie i zaraz wrócimy. Dobrze, tak więc powróciliśmy po małej przerwie technicznej, w której, po której udało mi się już nagrać ten filmik do końca, lecz okazało się, że ani wokal się nie nagrał, ani wideo się nie nagrało. Tak więc nagram to znowu i po, postaram, poka postaram się pokazać wam, co jeszcze znajduje się na serwerze. Po prawej stronie, proszę Państwa, widzimy bankomat, do którego za minutę otrzymujemy trzy dolary serwerowe. Po prawej, po lewej znaczy się, mamy arenę, która niestety jest nieczynna. Tak więc nie będę tam na razie wchodził, gdyż jest to bez sensu, lecz mogę wam powiedzieć, że poprzednia wersja była dosyć fajna. Lecz ja nie miałem <laughs> ekwipunku i tak mnie co chwilę zabijali. Tak więc tutaj mamy sklep z przedmiotami magicznymi oraz mob spawnerami. Znajdują się tu oczywiście jajka różnych mobów, mob spawner, enchanting table, yy, szklaną butelkę z wodą, z potkiem i takie tam duperele magiczne. Tutaj znajduje się arena, gdzie możemy walczyć, jeżeli chcemy jakieś przedmioty zdobyć. Ja to nagrałem, jak tam walczyłem, lecz teraz walczą i chyba mi się nie uda. Lecz możemy jeszcze spróbować dojść tutaj później. Tak więc stworzymy jeszcze sobie naszą wyspę, którą ja już stworzyłem, niestety. Ale nic tam nie budowałem, tak więc przeteleportujemy się tam komendą home. Home, home, home. Jest tutaj ciemno jak w dupie, tak więc za przeproszeniem pewnie nic nie widzicie. Wlejemy lawę, dobrze, teraz powinno coś być widać. Yy, I to jest nasza wyspa. Ma ona szerokość trzech kratek oraz długość sześciu. To jest jeden prostokąt. Drugi, jeśli by liczyć odtąd, ma trzy na trzy. Nie jest ona zbyt duża na początku, lecz następnie potem właściwie możemy ją rozbudować do rozmiarów nieograniczonych. Na moim poprzednim save'ie miałem wielkości mniej więcej trzydzieści na trzydzieści kratek Jeszcze nic mi nie przeszkadzało w tym, żeby budować dalej. Tak więc naprawdę polecam to zamiast jakiegoś normalnego free buildinga, gdzie po prostu no dostajemy tą badziewną działkę. Tutaj jest dużo lepiej, gdyż no podoba mi się to po prostu bardziej, no nie umiem za bardzo tego uzasadnić. Panuje tutaj naprawdę bardzo fajna atmosfera, admini są bardzo mili i w razie jakiegokolwiek problemu pomagają. No i tutaj by było to na tyle, myślę, z tej wyspy, gdyż nie zaczniemy tutaj nic budować. W następnym odcinku myślę, że wybudujemy sobie yy, swoją chatkę, jakiś ogródeczek mały i myślę, że coś jeszcze też się uda. Wrócimy teraz na spawn i może już skończyli walczyć. Nie, niestety jeszcze nie skończyli. Tak więc zrobię małe cięcie i sprawdzę, czy ogólnie wszystko teraz się nagrywa na, pe- na pewno. I widzimy się zaraz na arenie. Tak więc see you. Tak więc jesteśmy z powrotem na, pod naszą właściwie areną, gdzie przed, może trwało jeszcze to pięć minut, lecz, lecz ekipa najwidoczniej była dosyć słaba. I na razie jest trochę mało osób, gdyż we dwóch no to trochę ciężko ogólnie będzie. Tak więc może jeszcze ktoś dołączy, a ja w tym czasie przedstawię wam klasy, jakie możemy sobie wybrać. Są to standardowe dosyć y, klasy na wszystkich, myślę, serwerach, gdzie jest Mob Arena. Są one dostępne, tak więc mamy rycerza, który jest w, ubrany w żelazną zbroję, diamentowy miecz oraz trzy potki. Mamy tanka, który jest ubrany w diamentową zbroję i chyba najbardziej tanka ja, prefer- ja osobiście preferuję, gdyż on jest najmocniejszy według mnie. Żelazny miecz mamy oraz miksturę leczenia. Mamy archera, który naprawdę jest dosyć słaby, szczerze mówiąc, lecz mamy swojego psa, który nas broni. Mamy kolejną również funkcję, którą jest zapalniczka, czego jeszcze nie widziałem na innych mob arenach. Mamy również T N T oraz Nethera, który zapewne po podpaleniu jakoś w jakiś sposób nas broni. I mamy jeszcze chemika, który też jest dosyć słaby, chyba że jest duża ekipa i ktoś się chce bawić w lekarza, to polecam wtedy. Mamy tak złoty napierśnik, znaczy ca-, cały, całą zbroję diaksową. Jezu, nie diaksową, <laughs> tylko złotą sorki. Kamienny miecz, trzydzieści potek na obrażenia dwa, dwadzieścia mi-, miksturek ż-, miotnych leczenia, yy, trzy do wychlapania sobie i szybkości. Dobrze, mm, jesteśmy we trzech, tak więc myślę, że można już zacząć, tak więc jedziemy. Kurde, będzie ciemno jak w dupie, nic pewnie nie będzie widać, ale może się uda. Mm, tu jeszcze zobaczymy te ustawienia. Ech, niewiele to dało. Mm, ten, ten, ten. Dobra, sorki, że się tak trochę zaciąłem. Ale postaram, postaram się tutaj trochę powalić te mopki. Zapewne nic nie będziecie widzieć. To tak więc nie będę zbyt długo tutaj siedział. Albo będę pod tą latarnią. O. Bez skojarzeń <laughs> oczywiście, nie? Na razie te fale wszystkie nie są zbyt trudne. Tak jak widzicie, dopiero straciłem jedno serduszko na cztery fale. Sorki, bo pewnie słyszycie, jak naparzam w myszkę. A serwer ogólnie chciałbym wam polecić, gdzieś nap- naprawdę administracja jest bardzo ogarnięta i pomocna. Jeżeli mamy jakiś problem z czymś, oni bardzo chętnie nam pomagają, bez żadnych pretensji i w ogóle. Jak to bywa na innych serwerach, gdzie po prostu ktoś, gdzie jest możliwość zakupa, zakupu administratora, co potem, no, jest... O Jezu, ja wziąłem sobie chemika. O dobra. <laughs> To się nie dziwię, że mi tak słabo idzie. Yy, I wracając do tego, gdzie osoby mogą sobie kupić tego administratora i potem mają wszystko w dupie właściwie i zrobią sobie co chcą. Tutaj niestety, no niestety znaczy się, nie, nie można tego kupić, co jest bardzo dobre. Jest możliwość za to kupna V I P-a, który nie za bardzo się orientuje, co nam daje, ale zapewne jakieś tam funkcje nam daje. A, dobra, przypomniało mi się, że daje nam on, yy, możemy dostać chyba dodatkową wyspę.
Dobra. Tak więc też zachęcam, bo dzięki temu zwiększają się sloty yy, i również admini są bardziej skłonni do rozbudowy jeszcze większej serwera, który i tak już jest dosyć duży, gdyż ma te sto slotów, co no z reguły jest kilka miejsc wolnych. Tak jak te, teraz jest, tutaj nie widać, ale jest naprawdę sto slotów i jest jeszcze wolne miejsce. Ludzi gra dosyć dużo. Wracając do wyspy, możemy sobie grać na jednej wyspie z kolegą, co jest dosyć fajne. I powiedzmy, że na tej arenie byłoby to już wszystko, gdyż nie chcę przeciągać. I pokażę wam przy okazji, w jaki sposób można zarabiać. Dobrze, za, za, zostaliśmy zabici i znajdujemy się w takiej klatce obserwacyjnej, klatce bezpieczeństwa, gdzie możemy oglądać, jak jeszcze nasi, nasi pobratymcy walczą. Tak więc, żeby opuścić arenę, wpisujemy M A L, czyli leave. Teraz znajdujemy się w miejscu, w którym wpisaliśmy M A join, żeby dołączyć do areny. Dokładnie w tym samym możemy ją wpisać, tę komendę dosłownie gdzie chcemy. Możemy sobie w naszej chatce. No. I dostaliśmy dosyć fajne przedmioty, gdyż dostaliśmy redstone'a, jedną rudę, dostaliśmy kość, którą oczywiście możemy sobie przerobić na mączkę kostną, która się przydaje do yy, szybszego... Brrr, zabrakło mi słowa, ale wiecie, o co chodzi. Mamy jeszcze wiaderko oraz patyki. Wiaderko bardzo przydatna rzecz, pierwszy raz ją dostałem. Tak więc opłaca się sprzedawać ziemię, gdyż ona nie jest specjalnie potrzebna. I w tym celu udajemy się do naszego sklepu. Dobrze, tak więc znajdujemy się teraz w sklepie i sprzedamy naszego dirta. Dirt znajduje się gdzieś tutaj i aby go sprzedać, klikamy lewym przyciskiem myszki.
Tak więc za dziesięć dirta dostajemy sześćdziesiąt złotych, co jest dosyć atrakcyjne. No, tak więc to, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam spod pięknej latarni. No, tak więc jeśli wam się podobał film, to oczywiście wiecie, co robić, a jak nie, to dajcie łapkę w górę i miło, mile by była widziana subskrypcja mojego kanału. Tak więc dzięki za obejrzenie filmu, jeśli dotrwaliście do końca. Na razie.